Jestem jasnowidzem i byłem w stanie przeczytać w myślach już tysiącom osób, tak jak widzisz po tych komentarzach, a zaraz przeczytam w myślach właśnie tobie. Nie przewijaj filmiku, a będziesz w szoku. A zrobimy to poprzez eksperyment. Pokażę ci obrazek, skup się na tym obrazku przez około 10 sekund. Spróbuj nie mrugać, skup się na nim w pełni. Oto obrazek. Patrz się w jego środek, nie spuszczaj wzroku. Dobrze, jeszcze 5 sekund. I świetnie. Teraz bardzo szybko pomyśl o dowolnym owocu. Pierwszą myśl wpisz teraz do komentarza. Ja już wiem, jaki owoc wybrałeś i zaraz ci go zdradzę, ale żeby sztuczka zadziałała, musisz pod tym filmem nacisnąć plusik, serce i zakładkę. To bardzo ważne. Dobrze, no więc twój wybór to banan.